Napięcie powierzchniowe. Zjawisko fizyczne występujące na styku powierzchni cieczy z ciałem stałym, gazem lub inną cieczą, dzięki któremu powierzchnia ta zachowuje się jak sprężysta błona. Napięcie powierzchniowe można przedstawić następującym wzorem, gdzie napięcie powierzchniowe to gamma, praca potrzebna do utworzenia powierzchni to delta W, a pole powierzchni to delta S. Napięcie powierzchniowe jest silnie zależne od temperatury cieczy. Wraz ze wzrostem temperatury napięcie powierzchniowe zmniejsza się, po osiągnięciu przez ciecz temperatury krytycznej zjawisko to ustaje. Do doświadczenia pierwszego potrzebne nam będą mydło, talerzyk, drucik, nożyczki, nitka oraz woda. Do drucika przywiązujemy luźno nitkę, nalewamy mydło w płynie oraz wodę do talerzyka i zanurzamy w nim drucik z nitką. Następnie powoli wyjmujemy. W wyniku tego powstaje błona, która przy przebiciu jednej ze stron nitki układa się w kształt łuku. Błona nie pęka sama, gdyż mydło zwiększa napięcie powierzchniowe wody. Do doświadczenia drugiego potrzebne nam będą gumka, bandaż, wykałaczki, nożyczki, szklana butelka, coś prostego i twardego oraz woda. Napełniamy butelkę aż do pełna. Na szyjkę butelki zakładamy bandaż, związujemy go gumką, przykładamy płaski przedmiot do gwintu butelki i odwracamy butelkę do góry dnem, a następnie odsuwamy płaski przedmiot. Teraz woda w butelce utrzymywana jest tylko za pomocą napięcia powierzchniowego utworzonego pomiędzy oczkami siatki. Włożone wykałaczki zostają wciągnięte, a mimo to napięcie utrzymuje wodę w butelce. Po przechyleniu butelki napięcie powierzchniowe zostaje załamane. Do doświadczenia trzeciego potrzebne nam będą odpowiednio wygięty drut, moneta oraz szklanka z wodą. Na odpowiednio wygięty drucik kładziemy monetę, którą powoli umieszczamy na powierzchni wody. Widać, że moneta zagina błonkę utworzoną przez cząsteczki wody na powierzchni, jednak jej masa jest zbyt mała, by przebić napięcie powierzchniowe, dlatego moneta utrzymuje się na powierzchni wody.